Tym razem nie gminne, ale wojewódzkie dożynki rozpoczęły się od specjalnej mszy świętej w kościele Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, celebrowanej przez księdza biskupa Jana Wątrobę, który z rąk starostów dożynek otrzymał dary i dożynkowy chleb. Władze miasta, powiatu, zaproszeni goście, mieszkańcy i naturalnie główny gospodarz marszałek Witold Stępień wysłuchali specjalnej homilii wygłoszonej przez biskupa Wątrobę.
W sanktuarium Pani Ziemi Wieluńskiej, której obraz został uroczyście ukoronowany czterdzieści lat temu, stają dziś rolnicy, ogrodnicy, sadownicy, gospodarze i gospodynie, by wyznać swoją wiarę w Boga, by dać świadectwo wobec tego, który możny jest i święte imię Jego. Wyznać wiarę, że Pańska jest ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. To jest nasze wyznanie wiary. A jej zewnętrznym znakiem, jakże pięknym, jakże wymownym, są te dary, które rolnik, ogrodnik, sadownik przynosi przed ołtarz Pana.
Przepiękne i bardzo okazałe dożynkowe wieńce wraz z ich właścicielami w specjalnym korowodzie po mszy przemaszerowały już pod Muzeum Ziemi Wieluńskiej, gdzie nastąpiło oficjalne otwarcie dożynek.
Witam w gościnnej gminie Wieluń, w której dwa tysiące trzysta rodzin żyje właśnie z rolnictwa. Gmina zajmuje obszar ponad trzynastu tysięcy hektarów, z czego ponad siedemdziesiąt sześć procent stanowią użytki rolne. Większość z tych ziem znajduje się w rękach prywatnych rolników, ale są też podmioty gospodarcze, z których największym areałem, bo ponad dwustoma hektarami, może poszczycić się stacja doświadczalna oceny odmian roślin uprawnych w Masłowicach. Najliczniejszą grupę gospodarstw rolnych stanowią te o powierzchni od dwóch do pięciu hektarów i jest ich około dziewięciuset. Gospodarstw największych o powierzchni powyżej dziesięciu hektarów jest natomiast sto czterdzieści.
Dożynkowy chleb został tutaj z kolei wręczony przez starostów dożynek marszałkowi Witoldowi Stępniowi.
Przyjmij więc ten bochen chleba i podziel go sprawiedliwie tak, aby go nikomu nie zabrakło. Dziękuję.
Będę dzielił ten chleb sprawiedliwie.
Trzeba uczciwie przyznać, że w tym roku rolnikom nie było łatwo. To w głównej mierze wina bardzo kapryśnej pogody, która zniszczyła plony w wielu regionach kraju, ale też w województwie łódzkim, choć na szczęście nie w naszym regionie.
Pamiętamy o tym, że tworzycie podwaliny polskiej gospodarki. Jesteście ludźmi ciężkiej pracy, coraz szerszej i różnorodnej wiedzy, obsługujecie skomplikowane maszyny i wreszcie jesteście przecież przedsiębiorcami planującymi pracę swoich gospodarstw. Jednocześnie jesteście spadkobiercami wspaniałych tradycji społecznych i historycznych wyrażonych w dumnym zawołaniu żywią i bronią. Za to na równi z waszą odwieczną walką z naturą, walką o doroczne plony, dziś wam dziękujemy.
Gospodarze sprawiedliwie podzielili dożynkowy chleb między wszystkich uczestników święta plonów, a po uroczystym wręczeniu dożynkowych wieńców przyszedł już czas na wspólną zabawę. Ci, którzy w tę upalną niedzielę przybyli do centrum miasta, mogli obejrzeć między innymi specjalną wystawę zwierząt ozdobnych i ptactwa, zapoznać się z dorobkiem samorządów, gospodarstw agroturystycznych, instytucji oraz producentów żywności, skosztować specjalnie przygotowanych na tę okazję specjałów, czy podziwiać najnowocześniejsze maszyny rolnicze, w tym pokaźnych rozmiarów ciągniki. Nie zabrakło również części artystycznej, nie tylko na ludową nutę.
Czego się ty dzisiaj smucisz? Drogi Janeczku, drogi mój kochany, bo się musimy rozłączyć. Drogi Janeczku, drogi mój kochany, bo się musimy rozłączyć. Na konia siadał, rączkę mu dała, Helena mu przyrzekała.